Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Poniedziałek, dziesiątego listopada, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale. Dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie bardzo serdecznie zapraszam. Dziś zajmiemy się jednym tematem, tematem ważnym, elektryzującym, bo tematem planowanej elektrowni atomowej w Polsce. Przytoczę Wam dwa artykuły, które zostały napisane dla Berliner Morgenpost i artykuły te sugerują, że polski zwrot ku energii jądrowej to decyzja zbyt krótkowzroczna. Zaczynamy od pierwszego artykułu Neues Atomkraftwerk in Polen, warum es direkt am Meer entsteht. Nowa elektrownia jądrowa w Polsce, dlaczego powstaje tuż nad morzem? Berliner Morgenpost. W Polsce rozpoczyna się budowa elektrowni jądrowej, zaledwie dwieście metrów od wybrzeża Bałtyku. Choć lokalizacja budzi kontrowersje, zwłaszcza ze względu na brak wybranego jeszcze miejsca na składowisko odpadów radioaktywnych, projekt ma kluczowe znaczenie dla przyszłości polskiej energetyki. Na piaszczystym wybrzeżu w okolicach Słajszewa, około siedemdziesiąt kilometrów na północny zachód od Gdańska, w miejscu dotąd znanym z turystyki i leśnej ciszy, ruszyły pra- prace przygotowawcze. Państwowa spółka P E J, Polskie Elektrownie Jądrowe, planuje uruchomienie pierwszego reaktora w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym. Będą to trzy bloki o łącznej mocy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć gigawata, budowane przez amerykański koncern Bechtel w technologii Westinghouse. Podczas gdy Niemcy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ostatecznie zrezygnowały z energii atomowej, Polska stawia na nią jako element transformacji energetycznej i narzędzie redukcji dwutlenku węgla. Obecnie około sześćdziesiąt procent energii elektrycznej w kraju, w Polsce, pochodzi z węgla, co czyni kraj jednym z najbardziej emisyjnych państw Unii Europejskiej. Dwa planowane ośrodki jądrowe mają docelowo dostarczać od sześciu do dziewięciu gigawatów mocy, co pozwoliłoby zasilić nawet dwanaście z czternastu przecinek siedmiu miliona polskich gospodarstw domowych. Pierwszy kompleks zajmie powierzchnię dwunastu hektarów, jest to równowartość około dwustu osiemdziesięciu boisk piłkarskich. Z plaży elektrownia ma być prawie niewidoczna, osłonięta pasem lasu o szerokości dwustu metrów. W krajobraz wyraźnie wpisze się jednak nabrzeże o długości jeden przecinek jeden kilometra, przez które dostarczane będą materiały budowlane. Mieszkańcy słabo zaludnionego regionu żyli dotąd głównie z turystyki, teraz liczą na go-, impuls gospodarczy. W szczycie prac budowlanych na miejscu ma pracować nawet osiem tysięcy osób, a według szacunków P E J każdy z tych etatów wygeneruje od trzech do pięciu kolejnych w sektorach usługowych i logistycznych. Nie dziwi więc, że sześćdziesiąt siedem procent społeczeństwa popiera ten projekt. Polska nie jest jedyna w Europie, która wraca do energii jądrowej. Czechy planują dwa nowe reaktory, Holandia rozbudowuje swoje moce, Belgia rozważa przedłużenie pracy istniejących bloków i budowę nowego.
Elektrownia w Słajszewie powstaje w dużej odległości od ośrodków przemysłowych, głównie ze względu na dostęp do dużej ilości wody morskiej potrzebnej do chłodzenia reaktorów. Woda będzie zasysana i odprowadzana pod powierzchnią morza specjalnymi tunelami. Projekt przewiduje również budowę nowych dróg i linii kolejowych, które poprawią komunikację regionu. Ich koszt nie jest uwzględniony w szacowanych czterdziestu siedmiu miliardach euro całkowitych wydatków na inwestycje. Nie jest to pierwszy raz, gdy Polska próbuje wejść w energetykę jądrową. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku rozpoczęto budowę elektrowni w Kartoszynie, lecz po katastrofie w Czarnobylu w osiemdziesiątym szóstym roku pracę przerwano, a w osiemdziesiątym dziewiątym roku rząd całkowicie wstrzymał projekt. Czy tym razem się uda? Historia europejskich projektów atomowych uczy ostrożności. Budowa fińskiego reaktora trwała szesnaście przecinek sześć lat zamiast planowanych czterech. Brytyjski projekt jest opóźniony o siedem lat i kosztuje już pięćdziesiąt cztery miliardy euro, a francuski projekt został uruchomiony dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dwanaście lat po terminie. Polski projekt, choć ambitny, stoi więc przed wyzwaniami logistycznymi, finansowymi i politycznymi. Dla rządu w Warszawie ma on jednak znaczenie symboliczne, to krok ku energetycznej niezależności i redukcji emisji, ale również dowód na to, że Polska chce być technologicznym partnerem Zachodu, a nie tylko importerem energii. No i teraz słuchajcie, to jest pierwszy z artykułów. Krótko później ukazał się drugi artykuł, też właśnie w Berliner Morgenpost. Polens Einstieg in die Atomenergie ist zu kurz gedacht. Ten artykuł już miał taki wydźwięk bardziej, no taki ostrzejszy, bardziej tutaj chodziło o to, żeby pokazać, że ta droga Polski nie jest dobra. Polski zwrot ku energii jądrowej to zbyt krótkowzroczna decyzja. I teraz tak. Na początku przytoczone zostały dokładnie te same fakty, które teraz Wam powiedziałem, gdzie powstaje elektrownia i tak dalej, jaka jest sytuacja w Polsce. Politycznie brzmi to przekonująco, jednak jak podkreślają komentatorzy, ekonomicznie projekt jest zbyt krótkowzroczny. Po pierwsze, inwestycja będzie bardzo kosztowna. Przykłady trzech ostatnich elektrowni jądrowych i tutaj te przykłady: Finlandia, Francja, Wielka Brytania, które przed chwilą przytoczyłem. Co prawda Polska stawia na sprawdzony, standardowy typ reaktorów, ale nie oznacza to, że uda się uniknąć opóźnień i przekroczeń budżetu. Po drugie, jest niejasna, niejasna pozostaje kwestia finansowania. Około siedemdziesiąt procent kosztów ma zostać pokryte z kredytów, za które poręczy państwo. W praktyce oznacza to, że ryzyko poniesie polski podatnik. Dodatkowo energia jądrowa będzie droższa od tej pochodzącej z innych źródeł, więc ostatecznie to konsumenci zapłacą więcej za prąd, pisze Berliner Morgenpost. Równie ambitny jest harmonogram projektu. Według planów pierwsza elektrownia ma ruszyć w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku. Jednak doświadczenia Europy Zachodniej pokazują, że między rozpoczęciem budowy a uruchomieniem reaktorów mija często znacznie więcej lat niż przewidywano.
No i najważniejszy problem dotyczy jednak odpadów radioaktywnych. Polska, podobnie jak większość państw atomowych, no i tutaj uwaga, ja teraz dopowiadam, tego nie ma w artykule, w artykule, także i Niemcy. Nie ma jeszcze opracowanego planu ostatecznego składowania zużytego paliwa. Na razie odpady mają być przechowywane tymczasowo przy samej elektrowni, a decyzję o trwałym rozwiązaniu odkłada się na przyszłość. Autorzy krytycznych komentarzy wskazują, że władze, podobnie jak, jak i władze w innych krajach, też dopowiadam tutaj ja, także i Niemcy, przerzucają ten problem na kolejne pokolenia, licząc, że w międzyczasie technologia, technologia czy technologicznie uda się znaleźć jakieś rozwiązanie. Na to jednak świat czeka już od dziesięcioleci. No i teraz słuchajcie, taka jest sytuacja, tak jest opisana, to, to opisane to, co się w Polsce dzieje. Zanim taką dyskusję albo przejdziemy trochę sobie podyskutujemy, albo wy sami sobie pomyślicie nad możliwą dyskusją, chciałem wam jeszcze przytoczyć tutaj kilka faktów dotyczących historii energetyki jądrowej w ogóle w Niemczech. Słuchajcie, i tutaj bazuję na stronie B G E, to jest Bundesgesellschaft für Endlagerung, czyli to jest taka federalna spółka ostatecznego składowania. Słuchajcie, po drugiej wojnie światowej rozwój energetyki jądrowej w Niemczech rozpoczął się równolegle po obu stronach żelaznej kurtyny, czyli w zachodnich i wschodnich Niemczech, w R F N, w Niemczech Zachodnich. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku powołano Federalne Ministerstwo do Spraw Energii Atomowej, a dwa lata później kraj przystąpił do wspólnoty Euratom, co otworzyło drogę do cywilnych badań nad energią jądrową. W N R D, w wschodnich Niemczech, rozwój atomu przebiegał w ramach współpracy ze Związkiem Radzieckim i R W P G, czyli Radą Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte przyniosły szybki rozwój energetyki jądrowej w Niemczech Zachodnich. Atom postrzegano jako symbol postępu i niezależności energetycznej. Do końca lat osiemdziesiątych w Niemczech Zachodnich działało dziewiętnaście elektrowni z trzydziestoma sześcioma reaktorami, które dostarczały nawet trzydzieści procent krajowej energii elektrycznej. Jednocześnie pojawił się silny ruch antyatomowy. Protesty w takich miejscowościach jak Wyhl, Brokdorf, Gorleben stały się symbolem społecznego sprzeciwu wobec tej technologii. Katastrofa w Czarnobylu w osiemdziesiątym szóstym roku wstrząsnęła opinią publiczną, doprowadziła do trwałej zmiany w postrzeganiu energii jądrowej w Niemczech. W N R D, czyli wschodnich Niemczech, pierwszy reaktor uruchomiono w sześćdziesiątym szóstym roku, był to ele-, reaktor badawczy. W siedemdziesiątym trzecim roku rozpoczęto eksploatację dużej elektrowni Lubmin koło Greifswaldu. To co ciekawe, Lubmin to jest tam, gdzie teraz kończy się Nord Stream. Elektrownia dostarczała dziesięć procent energii elektrycznej N R D. Po zjednoczeniu Niemiec w dziewięćdziesiątym roku wszystkie reaktory wschodnio-niemieckie zostały zamknięte, ponieważ nie spełniały zachodnich norm bezpieczeństwa. Ostatni blok w Greifswaldzie został wyłączony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i właśnie Greifswald jako obiekt został przez, prze-, przeznaczony czy przekształcony w Zentrales Zwischenlager, czyli tymczasowe miejsce magazynowania odpadów radioaktywnych. Tymczasowe miejsce to jest bardzo ważne.
Tam magazynuje się wypalone paliwo jądrowe, elementy re-, reaktorów po demontażu i tak dalej. Teraz słuchajcie, rząd S P D Zieloni pod przewodnictwem Gerharda Schrödera w dwa-, w dwutysięcznym roku zawarł z koncernami energetycznymi umowę o stopniowym wygaszaniu reaktorów. Rok dwa-, dwutysięczny, słuchajcie. W dwa tysiące dziesiątym roku, e, Angela Merkel wydłużyła okres pracy elektrowni, lecz katastrofa w Fukushimie w dwa tysiące jedenastym roku doprowadziła do zmiany decyzji i przyjęcia ustawy o ostatecznym wyłączeniu wszystkich reaktorów do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proces ten później ze względu też na, e, wybuch wojny, e, został, mm, zakończony dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, e, i tu piętnastego kwietnia odłączono trzy ostatnie elektrownie atomowe Emsland, Isar dwa i Neckarwestheim też dwa. I problemem, słuchajcie, co jest problemem? Największym wyzwaniem i problemem pozostaje kwestia bezpiecznego składowania odpadów radioaktywnych. E, w Niemczech Zachodnich do końca lat siedemdziesiątych planowano budowę ostatecznego składowiska w miejscowości Gorleben, to jest Dolna Saksonia, w dawnym złożu soli. Po dekadach badań i społecznych protestów, em, projekt został zaniechany w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Obecnie odpady przechowuje się w magazynach tymczasowych. Największe z tych magazynów to Ahaus, Gorleben i Lubmin. Władze federalne prowadzą proces cały czas poszukiwania lokalizacji ostatecznego składowania. No i właśnie tym procesem zajmuje się Bundesgesellschaft für Endlagerung, B G E. Zakończenie procedury przewiduje się na rok dwa tysiące trzydziesty pierwszy, jednak rozpoczęcie budowy i eksploatacji takiegoż, y, końcowego tutaj składowiska nie nastąpi wcześniej niż w latach dwa tysiące pięćdziesiątym dwa tysiące sześćdziesiątym. No i tutaj są różne pomysły, gdzie takie składowiska mogłyby, y, mieć miejsce. Y, o tym też trwają cały czas dyskusje. Czyli słuchajcie, mamy artykuły, dwa artykuły w tej samej gazecie, które mówią o tym, że no Polska jest o krok od tego, żeby powtórzyć błędy Zachodu. E, takie ostrzeganie paternalistyczne, takie wiecie, ojcowskie ostrzeganie, e, nie róbcie tego, tak trochę. E, taki kluczowy motyw, który się pojawia w tych artykułach, to jest właśnie nauka z historii. Taki to jest bardzo mocny fundament tych, e, te, tego. My to, my Niemcy przeżyliśmy to, e, mimo że mieliśmy jakieś tam sukcesy technologiczne, no to zrezygnowaliśmy. Polacy, nie popełniajcie tych samych błędów. Trochę tak tutaj o to chodzi. E, no i trzeba zwrócić uwagę na to, że, e, że te argumenty nie są formułowane w takim duchu ideologicznym, nie ma tu, nie są naładowane rzeczywiście ideologią, ale, ale przytacza się argumenty ekonomiczno-finansowe przede wszystkim. E, no i jeszcze pojawia się o, o, oczywiście oprócz też wątku ekologicznego, nie? No, z-, ze względu na ten, mm, miejsce ostatecznego składowania, też taki, taki jeszcze symbol moralny, czyli odpowiedzialność za przyszłe pokolenia, spychanie na przyszłe pokolenia odpowiedzialności za to ostateczne, e, składowanie. No i to jest bardzo ciekawe, ponieważ jakby Niemcy sami jeszcze nie rozwiązali tego problemu ostatecznego składowania, e, a już, że tak powiem, pouczają Polskę. Bardzo ciekawy jest też ten, te, ten czas tutaj, bo Niemcy mówią, że przed rokiem dwa tysiące pięćdziesiątym czy nawet sześćdziesiątym nie będzie jeszcze tego miejsca ostatecznego składowania, albo jeżeli będzie wybrane, to jeszcze nie zacznie działać. Do tego czasu w Polsce elektrownie atomowe już mają zacząć działać, więc tak rzucę po prostu, może Polska i Niemcy mogłyby w tym temacie ze sobą współpracować na przykład. No ale to są tematy, którymi powinni zająć się przede wszystkim, słuchajcie, tutaj politycy. Ja jestem ciekaw waszego zdania yy, i myślę, że to jest dopiero początek tej dyskusji o w ogóle projektach, dużych projektach gospodarczych w Polsce, które na pewno będą mniej lub bardziej torpedowane przez stronę niemiecką. Tymczasem das war's für heute, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego i pełnego sukcesów dnia. Pozdrawiam serdecznie z Hamburga. Liebe Grüße. Tschüss.